Hejka, zapraszam Was na nowy filmik. Dzisiaj zrobimy sobie taki świąteczny, książkowy tag. Ja go znalazłam w internecie, na YouTubie, po prostu szukając inspiracji do filmików na Bookmas. Podlinkuję Wam film, z którego skorzystałam w opisie. Przetłumaczyłam sobie pytania, to mam oczywiście ściągę z pytaniami i lecimy. Pierwsze pytanie. Fikcyjna rodzina, z którą chciałabyś spędzić świąteczny obiad? No i tutaj długo się zastanawiałam, ale myślę, że postawiłabym na rodzinę królewską z magii domowej. Teraz, gdzie mam magię domową? Tu mam magię domową. Na rodzinę królewską właśnie z tej, tych książek, dlatego że oni byli absolutnie uroczy, fajnie byłoby ich spotkać, a przy okazji, no przede wszystkim, jeżeli jadłabym obiad z rodziną królewską, to myślę, że ten obiad przygotowałby Finn. A bardzo chciałabym spróbować jego zaczarowanych potraw, które ponoć były niesamowicie pyszne i jednocześnie miały różne magiczne właściwości. No i tak liczę po cichu, że może to spotkałabym jego kota i mogłabym z nim pogadać. Także myślę, że na to bym, bym postawiła. E, tutaj miałam też kilka innych pomysłów, ale no tutaj jest fikcyjna rodzina, więc myślę, że bohaterów jakiejś biografii wskazać nie mogę, dlatego zdecydowałam się na nie. Drugie pytanie. Przedmiot książkowy, który chciałabyś otrzymać jako prezent? No ja myślę, że tutaj mogłabym wybrać otulacz do książek, bo faktycznie coś takiego bardzo by mi się przydało. Już nie mówię w kontekście <laughs> tak, bo tylko tak naprawdę chciałabym taki posiadać. Bo jednak gdzieś tam dość często zabieram książki ze sobą z domu i one trochę się niszczą gdzieś tam w torbie i tak dalej, więc fajnie byłoby mieć właśnie taki otulacz. I jeszcze innym super pomysłem na prezent mogą być na przykład czytniki książek. Tylko po tej ostatniej aferze z Legim, ja szczerze mówiąc czytam na czytniku już dużo mniej, bo sama chciałam swój wymienić, bo mój jest taki dość przedpotopowy, że tak powiem. I chciałam kupić ten, który ma, mm, ma kolory, nie jest czarno-biały, no ale teraz w tym momencie to w sumie nie wiem, czy się opłaca, więc no tak. Mm. Także myślę, że, że byłby to otulacz. A dajcie znać, czy Wy macie jakieś tak, już taką listę książkową, coś, co byście chcieli dostać właśnie związanego z książkami, bo chciałam nagrać też taki filmik z prezentownikiem dla książkary. I mam parę pomysłów, a może podrzucicie mi jeszcze coś ciekawego. Dobra, trzecie. Fikcyjna postać, którą twoim zdaniem, która twoim zdaniem byłaby idealnym świątecznym elfem. I tu szczerze mówiąc nie wiem. Nie wpadłam na żaden pomysł, który, kto to mógłby być, bo jako takiego świątecznego elfa to wyobrażam sobie taką szaloną, zawadiacką postać, ale jednocześnie taką, która mm, czyni dużo dobrego. I myślę, że to byłoby takie, taka pomocna, ale zabawna. Nie wiem, nikt mi nie przychodzi na ten moment do głowy. Dajcie znać, czy Wy macie pomysł, kto mógłby być takim świątecznym elfem z książek, które przeczytaliście.
Czwarte. Dopasuj książkę do doskonałej świątecznej piosenki. Moje ulubione świąteczne piosenki to jest Driving Home for Christmas i Kto wie, czy za rogiem. I tutaj i do jednej, i do drugiej idealnie mi pasuje Zaczarowana zima w olszowym jarze Joanny Tekieli. Idealnie oddaje klimat tych dwóch piosenek, zresztą to też jest moja ukochana zimowo-świąteczna książka, dzięki której w ogóle zaczęła się moja przygoda z książkami pani Joanny Tekieli. To jest pierwsza część z całej tej serii w Olszowym Jarze, ale o tym Wam, Wam za chwilę jeszcze wspomnę, bo będzie pytanie dotyczące serii książek, natomiast to, to jest taka idealna świąteczna książka, idealnie pasuje mi do wszystkich świątecznych piosenek. Teraz czas na piąte. Książka lub fikcyjna postać, która była rozczarowana i powinna być umieszczona na niegrzecznej liście. Tak dosłownie ja to przetłumaczyłam. Ta niegrzeczna lista to myślę, że po prostu lista osób, które nie powinny dostać prezentu od, święte, od świętego Mikołaja. Jeżeli chodzi o książkę, to tu Wam wstawię zdjęcie. Ja słuchałam jej jako audiobooka i była dość średnia. Ja o niej opowiadałam już Wam parę filmików temu. Nie będę się rozwodzić nad nią, natomiast była po prostu średnia. Nie była to zła książka, ale była takie, no, no średnia była. Więc tutaj myślę, że ona nie powinna dostać prezentu. Natomiast jeżeli chodzi o bohatera, to tutaj mąż głównej bohaterki z Malibu Płonie i jej ojciec. Jeżeli czytaliście, to wiecie czemu, jeżeli nie, to nie będę was spoilerować. Natomiast moim zdaniem oni nie zasługują na prezent, tylko powinni być na tej niegrzecznej liście. Dobra, to szóste. I dobra. Książka lub fikcyjna postać, która twoim zdaniem zasługuje na więcej miłości i uznania oraz zasługuje na umieszczenie na... Właśnie nie wiem, jak to przetłumaczyć, bo dosłownie translator to przetłumaczył jako ładnej liście. Ja też nie znalazłam lepszego określenia, ale myślę, że to jest ta lista osób, które powinny dostać prezent od Mikołaja. I tutaj zaraz sięgnę po książkę, bo jej nie wzięłam. Dobra, yy, zaplątanie w sieci. Yy, I tutaj zdecydowanie na taką nagrodę zasługuje pani psycholog i jedna dziewczyna, która angażuje się w pomoc, ta, pomoc takiej mm, dalekiej, dawnej koleżance. Nawet nie były za bardzo koleżankami, takie znajome ze, ze szkoły. Myślę, że one tutaj absolutnie zasługują na, na uznanie. To są jedna z takich najfajniejszych, najfajniejszych bohaterek, jakie spotkałam w literaturze. A, a oprócz tego, to wiadomo, że jeżeli mówię o, o książkach, no to wszystkie książki pani Joanny Tekieli to no, kocham. Ale to, to już na pewno wszyscy doskonale wiecie. Siódme. Czerwony, złoty i zielony. Okładka książki, która ma cudownie świąteczny charakter. No dobra, ja tu mam takie trzy moje typy i mamy tak. Dwie książki pani Agaty Przybyłek, Siedem cudów, taki pierniczkowy domek i tutaj ten napis jest taki holograficzny. Myślę, że on taki idealny, świątecznie wygląda. Tutaj z tyłu też jest mała choineczka piernikowa, także myślę, że, że może być to ta książka. Oprócz tego, Gdy zasypie śnieg, bo właśnie te świąteczne obrazki mi się podobają, to w ogóle też napis jest taki w trzy D i uważam, że ta jemioła i te Te cukierki, domek wyglądają tak naprawdę bardzo, bardzo świątecznie. Bardzo mi się to podoba. I na koniec, uwaga, uwaga, topniejące serce. No powiedzcie, że to nie jest najbardziej świąteczna okładka. Niesamowicie wygląda, przepiękna jest. No i tak, to by było na tyle, jeżeli chodzi o okładki książek. I ostatnie, ósme pytanie. Książka lub serial, którą tak bardzo kochasz i chcesz, aby wszyscy znaleźli pod choinką w tym roku, aby mogli ją przeczytać i pokochać. No to słuchajcie, no ja nie byłabym sobą, gdybym jako pierwszej nie pokazała Wam serii w Olszowymiarze. To jeszcze tylko chwilka, bo muszę... Ups, no. Dobra, wszyscy przeżyli. Gdybym Wam nie pokazała serii w Olszowymiarze, jest zima, jest wiosna, lato i jesień. Ja najbardziej lubię zimę i wiosnę. Wiosna to jest chyba moja ulubiona ze wszystkich części, ale wszystkie kocham i wszystkie wszystkim polecam i wciskam jak tylko mogę. No są cudowne, naprawdę są wspaniałe, tak ciepłe, tak pogodne i tak nastrajające taką pozytywną energią książki, że szczerze mówiąc ja nie wiem, czy jakiekolwiek, jakiekolwiek inne książki są tak, tak fajne. Pojawia się tu wątek powrotu do miejscowości z dzieciństwa, takiej małej, małej mieściny, absolutnie mm, przeuroczej. I to Wam może przeczytam fragment opisu pierwszej części, bo on idealnie oddaje klimat tych wszystkich czterech książek. Śnieżna, mroźna, słodka i przytulna. Taka jest zima w Olszowym Jarze. Otuli cię i przeniesie w inny świat, w którym wszystko jest proste i układa się tak, jak tego pragniemy. I taka jest cała ta seria. Ona nastraja naprawdę tak ogromną, ogromnie pozytywną energią, że to w ogóle jest nie, nie do opisania. No, naprawdę z całego serca Wam je polecam i zawsze będę polecać. Dalej, jeżeli macie ochotę na coś zupełnie innego, macie ochotę na coś zabawnego, ale z literatury podróżniczej, no to tutaj oczywiście książki pana Wojciecha Cejrowskiego, który absolutnie jest mistrzem pisania książek przygodowych. Można płakać ze śmiechu, a jednocześnie tak się wciągnąć, że nie można się oderwać od jego książek. Ja w wersji papierowej mam tylko trzy, przeczytałam chyba wszystkie, <laughs> jakie tylko zostały wydane i naprawdę są, są świetne. Jest też dużo obrazków w tych, że mówię oczywiście o papierowych wersjach. Naprawdę fajnie, fajnie jest to wydrukowane, są bardzo kolorowe i naprawdę te książki też są same w sobie, jako po prostu przedmiot, są naprawdę wysokiej jakości. I tyle razy, ile powtórzyłam teraz słowo naprawdę, myślę, że idealnie odzwierciedla to, że naprawdę mi się <laughs> podobają. Dalej, jeżeli szukacie czegoś dla trochę młodszych osób, albo sami macie ochotę cofnąć się do tych swoich młodzieńczych lat, tak jak ja to zrobiłam czytając te książki, bo mowa tutaj o pamiętniku księżniczki. Nie wiem, czy wznowienie będzie dotyczyło też następnych części, mam nadzieję, że tak. Na razie wydawnictwo Pruszyńskie poprzestało na trzech tomach, przynajmniej z tego, co mi wiadomo. Natomiast są, są świetne, możecie czytać to, możecie czytać um, też poprzednie wydania, bo na pewno uda Wam się gdzieś upolować używane. Ja taki miałam plan.
tak zrobić, natomiast wyszła wersja ta nowa, więc stwierdziłam, że okej, kupię wszystkie w nowej wersji, bo w tej poprzedniej miałam, w tym poprzednim wydaniu miałam tylko dwa pierwsze tomy, no ale nie wiem, czy będą kolejne. Mam nadzieję, że tak, bo ja tu już mam wolną półkę, które czekają, która czeka na, na te pozostałe. Zostały wydane też z barwionymi brzegami. Ta książka, która, jeżeli miałabym powiedzieć, że zmieniła moje życie, to myślę, że jest to książka Przesunąć Horyzont Martyny Wojciechowskiej. Absolutnie wspaniała książka o pokonywaniu własnej słabości, o przesuwaniu tego horyzontu, który nam się wydaje taką, taką granicą naszych, naszych możliwości. Tutaj też książka jest, jest ilustrowana, jest dużo zdjęć. Można naprawdę poczuć klimat tej wspinaczki na Everest. Yy, tak, na Everest, dobrze powiedziałam? Tak, na Everest. Dobrze powiedziałam. Okej. O tym, że niemożliwe nie istnieje i o tym, że wszystko w życiu jest możliwe. Naprawdę, naprawdę przepiękna książka. Dużo cytatów zostało ze mną na wiele, wiele lat, bo ja ją czytałam, no jeszcze byłam w liceum. Czytałam ją w ogóle w takim najważniejszym momencie mojego życia. Spełniałam jedno z swoich największych marzeń i też takiego sentymentu książka ze mną na pewno jeszcze długo zostanie, natomiast oprócz tego jest naprawdę wartościowa i jest fajna, naprawdę jest fajna i bardzo ciepło ją wspominam, pomimo tego, że historia jest mroźna, to tutaj no, no robi wrażenie na mnie i na pewno w jakiś tam sposób e, faktycznie wpłynęła na moje życie. Natomiast e, na koniec być może jedna z faktycznie najważniejszych książek, które zmieniły życie nie tylko moje, ale i innych. A mowa tu o książce pana Jacka Walkiewicza Pełna moc możliwości. Tu Wam oczywiście powklejam zdjęcia, bo ja tę książkę czytałam na czytniku, ja mam na czytniku. Muszę w końcu kupić książkę papierową. Książka jest oparta na wykładzie pana Jacka, do którego linka zostawię Wam w opisie. Chociaż chyba wszyscy go już widzieli, ja widziałam, nie wiem, z milion razy. Ja absolutnie uwielbiam. I to był właśnie ten taki błysk w moim życiu, jeden z kilku, gdzie w jakiś sposób zmieniłam swój sposób myślenia i naprawdę wielokrotnie wracałam do tego wykładu, tak jak i do książki, bo książka jest takim, powiedzmy, rozwinięciem tego wykładu, tak mi się wydaje, że dobrze byłoby ją określić. Pojawiają się też właśnie fragmenty wykładu, a oprócz tego też mm, dużo więcej treści napisanej przez pana Jacka. Jeżeli macie ochotę przeczytać jedną książkę, tylko jedną, w ciągu, nie wiem, tygodnia, miesiąca, roku, to sięgnijcie po nią. Zdecydowanie. Nie jest to takie typowa coachingowa paplanina, której większość ludzi nie lubi. Absolutnie nie. Zresztą pan Jacek jest z zawodu psychologiem, nie tylko coachem. Nawet nie wiem, czy w ogóle identyfikuje się jako coach, czy ktoś z tego środowiska, to szczerze mówiąc nie wiem. Wiem na pewno, że jest psychologiem. I myślę, że świetnie mu to wychodzi, przynajmniej jeżeli mówimy o właśnie tej branży takiej, w cudzysłowie, motywowania innych. Natomiast tutaj nie chodzi o motywowanie, bo właśnie to nie jest taki typowy coaching, tylko Tutaj daje nam to do myślenia odnośnie tego, co my robimy ze swoim życiem i tak troszeczkę może się zapalić taka właśnie żaróweczka w głowie, że może jednak coś powinniśmy zrobić trochę inaczej, bo może niekoniecznie nasze postępowanie jest takie, jak tak naprawdę byśmy chcieli. To, co tam najbardziej mnie w jakiś sposób dotknęło, to były te fragmenty, które dotyczyły odwagi i tego, w jaki sposób podejmujemy decyzje w życiu, czym się kierujemy. Pojawiły się też treści, które dotyczyły tego, co ja od dawna wszystkim powtarzam, czyli to, że nic się w życiu nie udało. I wszystko jest efektem naszych jakichś działań. Nie ma czegoś takiego, że o, udało mi się coś tam. No czasami okej, mamy szczęście, coś nam się faktycznie uda. Natomiast większość rzeczy w naszym życiu to jest to, na co my zapracowaliśmy. I nie ma, nie ma powodu, żebyśmy sobie mieli zabierać tę sprawczość i mówić, że nam się coś udało, a nie, że na to zapracowaliśmy. I w drugą stronę, jeżeli nam się coś nie udało, to nie zwalajmy tego na jakąś, um, nie wiem, siłę wyższą, czy, czy splot wydarzeń, losowy przypadek. Jeżeli faktycznie to my w jakiś sposób zawiniliśmy, bo trzeba wyciągnąć wnioski i z nimi dalej przez życie. Jeżeli faktycznie czegoś nie zrobiliśmy i nie, nie osiągnęliśmy tego, co chcieliśmy, a nie tylko twierdzić, że nam się po prostu nie udało, bo o tak los tak chciał, bo to tak naprawdę do niczego nie prowadzi, niczego nas nie uczy, my z tego wniosków żadnych nie wyciągniemy. A ze wszystkiego gdzieś tam w jakiś sposób powinniśmy te wnioski wyciągnąć. Mimo tego, że niektóre rzeczy faktycznie są splotem losowych wydarzeń, no to nie wszystko w życiu, a jednak gdzieś tam mamy tendencję do i umniejszania sobie zasług i no i tak ogólnie pozbawiania się sprawczości, zwłaszcza jak mówimy, że o, udało nam się i wiecie, tu wielki sukces życiowy. No nie, my go wypracowaliśmy sami, a nie on nam się udał. No i to by było na tyle. Dajcie znać, jak wy byście odpowiedzieli na te pytania, zwłaszcza na to o elfie. To waszym zdaniem jest takim, taki bohaterów książkowych jest takim idealnym elfem. I dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie.